Witam, tym razem przeanalizujemy pożyczkę w BigCredit. Omówimy sobie opinię na temat tej pożyczki, przyjrzymy się bardziej wadom i zaletom chwilówki, a także opowiemy sobie o ewentualnych konsekwencjach związanych z nieterminową spłatą pożyczki. Omówimy także wiele innych kwestii, dlatego koniecznie przesłuchaj ten odcinek do końca. Jednocześnie na samym początku informuję, abyście szczegółów dotyczących oferty szukali, przechodząc do linku w opisie mojego filmu. Tam znajdziecie możliwość złożenia wniosku, a także odszukania ewentualnych szczegółowych informacji. A więc zacznijmy od podstawowych informacji dotyczących pożyczki w BigCredit. Pożyczka w BigCredit dostępna jest dla klientów w kwocie od 100 zł do 10 tysięcy złotych. Pożyczkę można wziąć już na jeden dzień, a maksymalny termin spłaty to 30 dni. Pożyczka w BigCredit dostępna jest dla osób, które ukończyły 21 lat i nie są w wieku większym niż 75 lat. Jeżeli pożyczkę bierzesz po raz pierwszy w BigCredit, no to możesz liczyć maksymalnie na chwilówkę w kwocie do 3000 zł. Jeżeli natomiast bierzesz pożyczkę już ponad czwarty raz, to chwilówkę możesz wziąć nawet na kwotę 10 tysięcy złotych. Biorąc pożyczkę w BigCredit musisz być obywatelem Polski, mieć stałe miejsce zamieszkania i zameldowania na terenie Polski, a także mieć pełną zdolność do czynności prawnych. Przy składaniu wniosku przydatne będzie także konto bankowe, aktywny numer telefonu, adres e-mail i dowód osobisty. Składanie wniosku w BigCredit jest naprawdę proste, wystarczy przejść do linku w opisie filmu, wybrać kwotę pożyczki, a także okres spłaty, a następnie wypełnić krótki formularz zgodnie z rzeczywistością i zgodnie z danymi zawartymi w dowodzie osobistym. Po pozytywnym wysłaniu wniosku wystarczy wykonać przelew weryfikacyjny w celu potwierdzenia swojej tożsamości i wskazania konta bankowego, na które mają zostać przesłane pożyczone środki. Po wykonaniu takiego przelewu weryfikacyjnego Twój wniosek zostanie szczegółowo zweryfikowany i podjęta zostanie decyzja odnośnie do tego, czy firma BigCredit udzieli Tobie pożyczki. Jeżeli decyzja będzie pozytywna, no to zostaniesz o tym poinformowany odpowiednim komunikatem w postaci wiadomości SMS czy wiadomości e-mail, a środki zostaną przelane na Twoje konto bankowe. Wzięcie chwilówki w BigCredit może wiązać się z koniecznością weryfikacji Twojej zdolności kredytowej w bazie BIK, ERIF czy na przykład KRD. Czasami konieczne jest także przesłanie różnych zaświadczeń o dochodach. Jeżeli chodzi o minusy, to tutaj przede wszystkim mowa o małej ilości informacji na stronie BigCredit. Aktualnie brak jakichś większych promocji, no a pożyczka nie jest jakoś stosunkowo tania. Jeżeli natomiast chodzi o zalety, no to na pewno łatwy kontakt z pożyczkodawcą, szybka możliwość wzięcia pożyczki online, a także prosty formularz z niewielkimi formalnościami.
Generalnie w przypadku tej oferty najbardziej boli taki fakt, że BigCredit nie oferuje promocji pierwsza pożyczka za darmo. Pomimo tego klienci mają nadzieję, że w przyszłości taka oferta powstanie. Podsumowując teraz całokształt takiej pożyczki w BigCredit, to moim zdaniem jest wiele różnych firm pożyczkowych, które oferują jakieś promocje, natomiast tutaj mamy zamiast tego szybki i skuteczny system, który pozwoli nam na wzięcie pożyczki w nagłych przypadkach na dość rozsądnych warunkach. Jeszcze słowem zakończenia poinformuję Was, abyście zawsze czytali warunki umowy, ponieważ to właśnie tam znajdują się szczegółowe informacje dotyczące tego, jakie ewentualne koszty macie w pożyczce. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś problemy ze spłatą pożyczki, no to śmiało kontaktujcie się z pożyczkodawcą BigCredit w sprawie ewentualnych poszukiwań rozwiązania takiego problemu. Unikanie kontaktu to nie jest żadne rozwiązanie, ponieważ to tylko może prowadzić do naliczenia dodatkowych odsetek, więc nie warto wtedy kombinować, a po prostu zgłosić się do firmy pożyczkowej celem poszukania jakiegoś rozwiązania. To by była moja opinia na temat BigCredit. Oczywiście wiem, że na rynku opinie są różne, dlatego jeżeli ty masz jakąś swoją, to możesz umieścić ją w komentarzu pod tym filmem. Chętnie podejmę dyskusję, jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, no to umieszczaj je w komentarzu. Mam nadzieję, że ta recenzja okazała się pomocna. Zachęcam do subskrypcji, polubienia tego filmu i do oglądania przyszłych nagrań. A tymczasem do usłyszenia.